World War 3 swoje przeszło i nie da się ukryć, że tak nie jest. Polska strzelanka została wydana jako Early Access jeszcze w 2018 roku. Występowały wtedy bardzo duże problemy, przez to deweloperzy zajęli się poprawkami. Wielu graczy uważało tą grę, albo nawet dalej uważa, za lepszego Battlefielda i od 2018 roku śledzą temat produkcji. Od jakiegoś czasu jest z nią dobrze i nawet kilka miesięcy temu dali gierkę za darmo do testowania i muszę wam powiedzieć, że znowu to zrobili. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Chodzi o to, że twórcy muszą przetestować serwery. Zainteresowanie grą jest gigantyczne, a wspomniane serwery nie zawsze sprawowały się jak należy. The Farm 51 poinformowało fanów o całym zajściu na swoim Twitterze. Napisali, że testy będą miały miejsce od 21 do 23 maja, a całość zacznie się równo o godzinie 19. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że te losy są bardzo ważne dla studia, gdyż to od nich zależą dalsze losy gry. Na Steamie zostało utworzone już przypomnienie, w którym poinformowano nas, jak w ogóle pobrać i zagrać na testach. Pobierz World War 3 za darmo z My Games już teraz lub ze Steama 20 maja o godzinie 19:00. Jeśli grasz przez platformę Steam, musisz poprosić o dostęp do publicznego testu obciążeniowego. Utwórz konto na My Games i zaloguj się. Następnie ruszaj na pole bitwy na cały weekend pełny emocjonujących bitew online. Nie musisz nic kupować i nie ma też żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o rozgrywkę. Nie potrzebujesz pakietu zamkniętej bety do gry ze znajomymi, którzy taki pakiet posiadają. Jakiej zawartości możemy się spodziewać? Ano, twórcy piszą, że jeśli coś znajduje się w produkcji, to jest to także dostępne dla każdego. Powiem szczerze, że już nie mogę się doczekać, aby pograć. Przypominam, że całość zaczyna się dzisiaj o 19, więc powiem tyle. Do zobaczenia na polu bitwy, ale jeszcze przed tym możecie strzelić suba i łapkę w górę, bo każde tego typu działanie motywuje nas do dalszej pracy. Jeśli na weekendzie macie zamiar zagrać World War 3, to dajcie znać w komentarzach i napiszcie, jakie macie nastawienie w ogóle na te testy. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Unreal Engine 5 to bestia, na którą czeka miliony fanów. Wiele gier na silniku zadebiutuje już tak naprawdę lada moment i tak naprawdę tylko wyczekiwać już pierwszych testów. Nie da się ukryć, że wszystko, co wrzuci się do tej maszyny, będzie piękne i tak też jest z Grand Theft Auto San Andreas. Jak wiecie, to prawie rok temu Rockstar wypuścił grę, która składała się z trzech remasterów. Krótko mówiąc, nie zadowoliła ona zbytnio fanów, przez co twórcy postanowili przystąpić do poprawek. W tym momencie dalej jest ona daleko od ideału, lecz jeśli remaster nie zadowolił waszego głodu, no to ten film, co teraz wam przedstawię, jest idealny. Rzućmy więc okiem na materiał demonstracyjny, jak mógłby wyglądać remake GTA San Andreas, gdyby Rockstar postanowił zrobić go na Unreal Engine 5.
Jak widać, materiał ukazuje jedynie ujęcia z Grove Street oraz ponadto pięknego CJ'a w wersji 3D. I tak wiem, ciężko tutaj mówić o jakimkolwiek gameplayu, ale jedno trzeba przyznać, całość wygląda mocarnie. Ogólnie to klimatu dodaje także muza od doktora Dre, która moim zdaniem idealnie komponuje się do tego typu klimatów. Dajcie znać, czy zagralibyście w takie cudo. Jeśli tak, to zostaw lajka. Geralt to postać już ikoniczna. Wszystkie gry lub książki z nim związane to majstersztyk, a taki Wiedźmin 3 jak na swoje lata dalej jest mocno wychwytywany przez fanów. Nie da się ukryć, że przez wiele lat obserwowaliśmy Gerwanta podczas jego podróży, a nawet mogę powiedzieć, że wielu z nas na nim się po prostu wychowało. Widzieliśmy, jak zabijał ludzi i pomagał potworom w opałach. Czekaj, co? Widzieliśmy, jak zabijał potwory i pomagał ludziom w opałach. Nie zapominajmy także, że Geralt to także człowiek podróżnik. Podczas drogi po kontynencie przeszedł spory kawał terenu. Ciekawa sprawa jest taka, że pewien fan serii postanowił przygotować mapę, z której możemy dowiedzieć się, ile kontynentu zwiedził Geralt. Sprawa wygląda tak, że na portalu Behance fan serii wrzucił taką właśnie mapkę. Jak pisze, wziął pod uwagę jedynie podróże opisane w książkach oraz grach. Nie trudno zobaczyć, że Gerwant swoje przeszedł, ale tak poza tym to gość, który zrobił tą mapę, naprawdę musiał długo nad nią siedzieć. Macie tutaj dokładną każdą linijkę, jaką przeszliśmy w grach, bądź książkach oczywiście. No powiem szczerze, że brawa dla tego pana, bo mi by się nigdy nie chciało tego robić, a on zrobił to perfekcyjnie. Dla fanów serii Stalker mam wspaniałą wiadomość. Na oficjalnym Discordzie twórców otrzymaliśmy informację o tym, że prace nad grą zostały wznowione. Nic więcej nie podano, bo deweloper napisał jedynie It continues. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo oznacza to, że gierka do końca roku może jeszcze zadebiutować, ale to stoi pod wielkim znakiem zapytania. Niech twórcy robią sobie teraz wszystko na spokojnie, niech sobie ogarną wszystko i niech wydadzą nam produkcję, którą będziemy jarać się długi czas. Modyfikacje w grach to zawsze spoko sprawa i dzięki nim nasza rozgrywka, najprościej w świecie mówiąc, nie nudzi się. Ostatnio w sieci pojawił się ciekawy mod związany z policją w Cyberpunku 2077. Mianowicie od teraz możecie przekupić policjantów w Cyberpunku 2077. Projekt zwie się Corrupt NCPD i jest on dość prosty w użyciu. W naszym telefonie pojawia się nowy numer, do którego wystarczy zadzwonić, gdy jesteśmy poszukiwani. Zapewne takową mechanikę skądś kojarzycie, bo to dobrze, bo właśnie tak działał Lester w GTA 5. Twórcy informują także, iż po wykonaniu czynności należy opuścić lokację, gdyż pobliscy funkcjonariusze ciągle mogą być wobec nas agresywni. Mod został przetłumaczony na 15 języków, w tym także polski. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w GTA nigdy nie było takich marek jak Nike bądź Tesla? W końcu produkcja Rockstar to gigant w swojej branży i na 100% nie jedna firma chciałaby wykupić u nich reklamę. Powiedzmy, wchodzimy sobie do sklepu I kupujemy sobie koszulkę z łyżwą. Podobna sytuacja jest na przykład z Teslą. Na ten temat wypowiedział się szef Take-Two w wywiadzie dla Game Industry. Uznał, iż w grze mogłaby pojawić się tylko ikoniczne i pasujące do świata produkcji firmy. Deweloperzy najwyraźniej nie interesują się pieniędzmi, a zależy im na spójnej wizji artystycznej. To bardzo kreatywna decyzja, którą kieruje zespół Rockstar. Nie jest to decyzja finansowa. Wszystkimi naszymi przedsięwzięciami staramy się angażować i przykuwać uwagę konsumentów, a potem dochodzimy do wniosku, że monetyzacja zrobi się sama. W żadnym z naszych tytułów nie umieścilibyśmy marki tylko ze względu na możliwości finansowe. Nie oznacza to jednak, że żadne marki się nie pojawiły. Jakiś czas temu do produkcji zagościło takie Misbehave i szczerze powiem, że moja postać na online od takiego mniej więcej roku śmiga sobie w fitach od tej firmy. Swoją drogą od dawna uważałem, że twórcy powinni wyjść z inicjatywą customowych ubrań właśnie od takiego Nike'a czy też Adidasa, ze względu na to, że jest to reklama dla obu stron i Rockstar nabywa nowych graczy ze względu na to, że ludzie chcą sobie pograć w gierkę, w której występują ich powiedzmy ulubione ubrania, a marka odzieżowa nabywa kupujących ze względu na to, że jakiemuś graczowi spodobała się bluza, którą widział w Grand Theft Auto 5. Dajcie znać, co wy myślicie i czy waszym zdaniem duże marki odzieżowe powinny trafić do produkcji Rockstara. Czekam na wasz odzew. Sierpień 2021 rok. Wtedy właśnie Norman Reedus, czyli aktor, który użyczał swojego wizerunku głównej postaci Death Stranding, zdradził, że trwają negocjacje w związku z drugą częścią gry. I powiem wam, że chyba wszystko poszło git, bo niedawno w wywiadzie potwierdził, że prace nad dwójką już się zaczęły. Okej, masz już książkę, wychodzi ostatni sezon, potem spin-off i nagrywasz także materiał do gry wideo Death Stranding. Właśnie zaczęliśmy drugą część. Ukończenie wszystkich sesji motion capture i innych rzeczy z tym związanych zajęło mi może 2-3 lata. To wymaga dużo pracy, a potem gra wyszła i zdobyła mnóstwo nagród. To było coś. Więc zaczęliśmy drugą część. Kiedy możemy więc spodziewać się premiery? Oj, nie prędko. Skoro Norman nagrywał motion capture przez tyle czasu, to obawiam się, że grę zobaczymy najszybciej w 2024 roku, bądź piątym. Dzięki wielkie za oglądanie materiału, zwijam się, serwus!